Siemaneczko, święta Bożego Narodzenia zbliżają się wielkimi krokami i wiele osób poszukuje produktów garmażeryjnych typu pierogi, krokiety, uszka i tak dalej. Był wielki test putki, a dzisiaj zapraszam na test sklepu, w którym ja sam kupuję produkty świąteczne. Zapraszam na test Pyszne bez glutenu. Na początek kilka słów, czym jest sklep Pyszne bez glutenu. Jest on prowadzony przez Elę, właścicielkę pensjonatu Moje Tatry, który podejrzewam, że większości osób z celiakią jest doskonale znany, bo jest to pensjonat totalnie bezglutenowy, znajdujący się w Białym Dunajcu, obok Zakopanego. Ja tam byłem kilkanaście razy i naprawdę, jeżeli chodzi o jedzenie i w ogóle klimat tego miejsca, bardzo, bardzo serdecznie polecam. Z Elą się znamy i lubimy, ale to, że wysłała mi paczkę na testy, nie oznacza, że będziemy mówić w samych superlatywach, tylko jak zawsze na tym kanale będzie po prostu szczerze. A jak wygląda paczka? Tak. Tak wygląda paczka. Yy, mała, nie ma tu jakichś dziwnych wypełniaczy, które są do niczego niepotrzebne. Folia bąbelkowa. No i słuchajcie, wyjmujemy po kolei, co my tutaj mamy. Pierogi z kapustą i grzybami, krokiety z mięsem, krokiet z kapustą i grzybami, uszka z grzybami, pierogi ruskie, pierogi z mięsem. Jak wygląda sam sklep Pyszne bez glutenu, możecie teraz zobaczyć na przebitkach. No i co my tutaj mamy? Pierogi, krokiety, pieczywo wędzone, sery, przetwory dla wegetarian, dla wegan. Jak widzicie, oferta jest spora, my się dzisiaj skupiamy na produktach tak zwanych okołoświątecznych. No i co? Nie przedłużamy, tylko przechodzimy do testowania. Myślę, że na początek klasyk, czyli barszcz z uszkami z grzybami. Uszanowanie.
Cześć.
Zaraz będziemy jeść barszcz, ale żeby nie było, że sobie robimy testy i wy nic z tego nie macie, mamy dla Was mega spoko opcję. Na hasło Gluten Freak do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku macie dziesięć procent zniżki w sklepie Pyszne bez glutenu na wszystkie produkty garmażeryjne oprócz serów. Zamówienie za minimum siedemdziesiąt złotych, a kod wpisujecie w tym miejscu. Także hasło Gluten Freak, siedemdziesiąt złotych zakupy i dziesięć procent zniżki. A teraz przechodzimy do uszek. Ile kosztują te uszka? Uszka z mięsem lub grzybami dwieście gramów kosztują trzydzieści osiem złotych i pięćdziesiąt groszy. Najpierw sauté.
Dobra.
Ciasto jest sprężyste, mm, farsz grzybowy jest wyczuwalny, nie jest taki dominujący, tylko fajnie ze sobą współgra. Moim zdaniem jakby troszeczkę cieńsze było to ciasto, byłoby idealnie. No jest spoko, nie? Sprawdzimy z barszczem. Dorzucamy sobie barszcz i próbujemy barszcz z grzybami. Mogłem nie dolewać wody do barszczu.
Mocny.
Bo to jest koncentrat. Ty, no dobre to jest.
Ty.
Teraz trafiłem akurat na uszko, które było już z cieńszym ciastem, no i to jest bardzo spoko.
To zależy jak się...
Tak, no co trafisz.
Zależy jak leży.
Jeżeli trafiacie na uszka, które są cieńsze, to są naprawdę bardzo dobre. Jak są grubsze, to moim zdaniem ciasto jest trochę za grube i wtedy Was trochę przytyka, ale ogólnie jak mamusia zrobi dobry barszcz, to te uszka uważam, że naprawdę dają radę. Bardzo się fajnie komponują, szczególnie te cieńsze, wiecie, no co kto lubi. Cieńsze, cieńsze uszka i jest petarda.
Zdecydowanie, ale w połączeniu z barszczem jest bardzo dobre.
No, jak one tak trochę namokną tym, nie?
To robi robotę.
To wszystko najdzie.
A czujesz różnicę gluten bez gluten?
Trochę tak. Trochę czuję na pewno, bo ciasto jest inne. Dobry, jakbym miał to gdzieś głodny był, zjadł, miałbym zjeść, to bym zjadł.
Bagno tego.
No i co? Poleciłbyś te uszka?
Tak, zdecydowanie bym polecił.
Kilka informacji odnośnie samych paczek. Najważniejsze jest to, że Pyszne Bez Glutenu przyjmuje zamówienia do czternastego grudnia, a wysyłkę robią do dziewiętnastego grudnia, oczywiście jeżeli chodzi o produkty świąteczne. Pierogi przychodzą gotowe do spożycia, mają trwałość dziesięć dni, można je mrozić do trzech miesięcy. Można je odgrzać na parze, wrzucić do wrzątku na minutę albo odmrażać. Można też odgrzać w mikrofalówce, tylko trzeba uważać, żeby nie przegiąć, bo ciasto się zrobi gumowe. Przed nami drugi zawodnik w dzisiejszym teście, czyli proszę Państwa bezglutenowy krokiet z mięsem.
Korkiet.
Korkiet. Skład. Mięso wieprzowe z łopatki gotowane, miks bezglutenowy, skrobia kukurydziana, mąka ryżowa, błonniki roślinne z babki, płesznik bambusowy, mąka ryżowa pełnoziarnista, mąka z soczewicy, i tak dalej, i tak dalej. Widzicie skład, poczytajcie sobie. Wszystkie produkty ze sklepu Pyszne Bez Glutenu są bezpieczne dla osób z celiakią. No bo to jest, tak jak mówiłem, odnoga działalności Eli z pensjonatu Moje Tatry, która oczywiście certyfikat ma, także bezstresowo możecie sobie to brać.
Byliśmy tam kiedyś, bardzo dobre śniadanie, pamiętam.
Tam jest naprawdę dobre jedzenie, serio.
To, do, to dobrze wspominam, no.
Tak, dobra, krokiet. Pod barszczyk myślę, że wchodzi.
Mmm, dobry.
I tu są te proporcje, które lubię. Jest dużo farszu, nie za dużo ciasta. Czuć mięcho.
Ja ostatnio w ogóle krokiety to pochłaniam.
Jesteś krokietowy?
No, bardzo.
Takie zimowe jedzenie, tłuste, mięso, tego.
Uwielbiam. Bardzo dobre.
No jak oceniasz?
Fajny, nie jest suchy.
A w porównaniu do glutenowych?
Jakoś nie widzę różnicy, nie czuję w smaku różnicy.
Poleciłbyś?
Poleciłbym.
Krokiet z mięsem waży sto pięćdziesiąt gramów i kosztuje jedenaście złotych. Tyle samo kosztuje krokiet z grzybami i kapustą, który za chwileczkę przetestujemy. I propozycja typowo świąteczno-wigilijna. No i co, nie ma co gadać, testujemy. Ta sama cena, jedenaście złotych, ta sama gramatura sto pięćdziesiąt gramów. Jak widzicie, jest przycięty na pół, nie rozpada się, także struktura na plus. O, struktura na minus.
Jak wolę się rozlecie. Ja ogólnie jestem mięsnym gościem, tak już na pewno zauważyliście w poprzednich odcinkach. Dobry, ale wydaje mi się, że się bardziej taki się zrobił rozlatujący. Nie wiem, czy to przez kwestia farszu. Przynajmniej mój się rozpadł na talerzu.
Tak, mój też. Także y, powiedziałem na początku, że się nie rozpada, jednak się rozpada. Z tych dwóch propozycji dużo bardziej smakował mi krokiet z mięsem. Może to też kwestia preferencji, bo ja wolę po prostu mięsne rzeczy.
To tak jak ja.
Tutaj to ciasto bardziej takie jest rozlatujące się, mm, nie trzyma się to tak bardzo kupy. Nie no, zdecydowanie wolałbym ten y, krokiet z mięsem, z tych dwóch. Ten farsz jest bardzo dobry. Tak, kapusta jest mocno kwaśna, także mega to spoko. Jeżeli chodzi o farsz, jest bardzo dobry. No na minus to ciasto już się tak porozpadało.
Myślę, że na pewno lep-, dużo, dużo, dużo lepiej by smakowało, jakby na przykład wyszło prosto spod ręki i zjedzone na świeżo po, po zrolowaniu, że tak to powiem, nie?
Także co, yy, mamy trzy rzeczy za nami. Uszka były spoko, te cieńsze.
Barszcz, krokiet z mięsem był zajebisty. Krokiet z kapustą i grzybami trochę niżej.
To już według, według preferencji.
Pierogi, kapusta i grzyby. Te krokiety są bardzo sycące, nie?
No.
Da się, da się nimi najeść. Teraz przechodzimy do pozycji absolutnie klasycznej. Myślę, że tak klasycznej prawie jak uszka, czyli pierogi z kapustą i grzybami. Kolejna propozycja wigilijna. Te były gotowane, ale postanowiliśmy, że pierogi z mięsem i te ruskie sobie po prostu odsmażymy na patelni.
No ogólnie ja jestem zwolennikiem.
No, my jesteśmy proste chłopy, to sobie będziemy smażyć.
Ja no tak, mówisz, tuż co. Farsz podobny jak przy krokietach. Mhm. Smakowo, czyli jest ok. Ale tak to w smaku jakoś za bardzo nie odstają od takich zwykłych pierogów gdzieś tam zrobionych, które głównym, w sumie głównym składnikiem jest gluten. Są dobre.
Moim zdaniem tak, farsz jest praktycznie identyczny, znaczy jest identyczny jak w krokietach.
Mhm.
Mhm. Jest naprawdę bardzo dobry. Mm, ciasto spoko. Gdyby nie były gotowane, tylko były podsmażone, wiadomo, że no lepszą formą przygotowania jest gotowanie, na pewno zdrowszą. Natomiast tutaj znowu się pojawia ten problem, że zależy na jakiego pieroga trafić. Jeden ma grubsze ciasto, drugi ma cieńsze. Mhm. Jak jest grubsze, to gorzej, jak cieńsze, to lepiej. Więc ogólnie spoko. Ale ja oprócz Wigilii tak naprawdę nie jadam takich pierogów z kapustą i grzybami, bo wolę chyba te mięsne, a jak nie mięsne, to ruskie. Także no spoko, spoko. Myślę, że solidna propozycja. Mili Państwo, czas na kolejny produkt, który dzisiaj testujemy. Pierogi z mięsem, produkt całoroczny, produkt, który dobrze znam, jeżeli chodzi o y, sklep Pyszne Bez Glutenu. Zapraszam, no to poznam.
Ja nie znam.
W tej formie to jest inna bajka moim zdaniem.
No czy smakują, no.
Bardzo mi odpowiada farsz mięsny w ogóle z produktów, które są z tego sklepu, bo jest naprawdę dobrze doprawiony, nie jest przesadzony, nie jest zasłony.
Jak w tych, jak w krokietach.
Tak, to jest identyczny farsz jak w krokietach,
No w sumie można by się domyśleć, że to jest to samo, nie?
ale jest wszystko tak w punkt doprawione, nie? Jest takie słonawe, ale odpowiednio. No i mięso jest y, dobrze zmielone, nie, nie, nie jest takie zatykające, nie?
Też nie jest tak za, znowu za bardzo, że mhm. się robi pasztet z tego, nie?
I powiem Wam, że to jest mój ulubiony produkt, jeżeli chodzi o pyszne bez glutenu. Pierogi z mięsem są naprawdę zajebiste.
Nie, powiem ci, wiesz co, jakościowo nie odstają od pierogów gdzieś tam kupowanych na centrum, gdzieś tam się jadło.
Tu macie fajną opcję, że te wszystkie pierogi są osobiście wyrabiane w pensjonacie Mojej Tatry, także może i bierzecie na dowóz, ale to jest taki, no czuć, że to jest domowy produkt moim zdaniem, nie? To nie jest taki mm, bezduszny, sklepowy produkt, tylko taka domóweczka, nie? Dobrze mówię?
Dobra, ciasto mogło być trochę cieńsze.
Pierogi z mięsem oraz krokiet z mięsem to jest mój absolutnie numer jeden. Pierogi z mięsem, których gramatura wynosi trzysta pięćdziesiąt gramów, kosztują czterdzieści jeden złotych osiemdziesiąt groszy. A teraz ostatni punkt w dzisiejszym programie, czyli pierogi ruskie, również podsmażone, zresztą słyszycie za nami.
Ja przyniosę.
Dobrze. Co mamy w składzie? Twaróg półtłusty trzydzieści jeden procent, ziemniaki, miks bezglutenowy, cebula, olej rzepakowy, sól, pieprz. Pamiętam, jak za młodych czasów jadło się bardzo lekkie danie od babci w postaci pierogów ruskich ze śmietaną.
Nie mamy śmietany.
Piękne były czasy. Nie, nie, jogurt naturalny to maks, ale spróbujemy sauté. Ogólnie powiem Wam, że sycące są te dania. Naprawdę zjedliśmy po kilka pierogów, ja już czuję, że to już, już tutaj, nie? Że tutaj <laughs> jest, jest sycące.
No, no, no.
No to są takie rzeczy raczej ciężkie, no wiecie, jest dużo ciasta, farsz, los pierogos, amigos. No wydaje mi się, że forma podsmażenia jest tutaj, wszystko jest takie fajnie zbite, nic się nie rozpada.
Mhm.
Gotować to trzeba chyba umieć, ja to nie wiem, czy ja umiem gotować.
To niczym w ogóle nie odstaje od zwykłych.
No, bardzo dobre.
No bardzo naprawdę dobre. A jadłeś ruskie czy nie?
Właśnie jem. Nie, chyba nie jadłem. Jadłem z mięsem, no jako tak świątecznie zamawiałem te produkty. No a te są zajebiste. Powiem Wam, że w pierwszym kęsie myślałem, że są trochę niedoprawione, ale jak to podgryziesz, to rozchodzi się cały smak tego twarogu. One są takie delikatnie pieprzne, nie? Więc naprawdę fajnie to współgra.
Ale nie są za bardzo znowu.
Nie, to jest wszystko wyważone.
Bo czasami jak tam jadłem gdzieś pierogi ruskie sobie człowiek wziął, to był tak tyle pieprzu nawalony, że tego się mm. zjeść nie dało, nie?
A jakbyś miał podsumować wszystko, co spróbowaliśmy, co Ci smakowało, co mniej?
Najbardziej krokiet.
To jest ważna uwaga, bo to jest krokietożerca, dużo tego jesz, nie?
Niedobry, no. O, krokiet na pierwszym miejscu, uszka tak trochę dalej.
Przejdźmy do podsumowania, ile wszystko kosztuje. Uszka z mięsem lub grzybami dwieście gramów kosztują trzydzieści osiem złotych pięćdziesiąt groszy. Krokiety z mięsem lub kapustą i grzybami ważą sto pięćdziesiąt gramów i kosztują jedenaście złotych za sztukę. Pierogi z mięsem trzysta pięćdziesiąt gramów czterdzieści jeden osiemdziesiąt. Pierogi z kapustą trzysta pięćdziesiąt gramów trzydzieści osiem pięćdziesiąt, a większe z kapustą pięćset pięćdziesiąt gramów pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt. Ruskie trzysta pięćdziesiąt gramów trzydzieści osiem pięćdziesiąt, a większe pięćset pięćdziesiąt gramów pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt. Oprócz tego macie pierogi z serem na słodko, które kosztują czterdzieści jeden osiemdziesiąt, a paczka pięćset pięćdziesiąt gram sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. No i możecie też kupić bezglutenowe ciasta, jak sernik i tak dalej. Najważniejsza informacja jest taka, że do czternastego grudnia sklep Pyszne Bez Glutenu przyjmuje zamówienia świąteczne, wysyła je do dziewiętnastego grudnia. Pamiętajcie, na hasło Gluten Freak macie dziesięć procent zniżki przy zakupach za minimum siedemdziesiąt złotych. Dotyczy to produktów garmażeryjnych z pominięciem sera, czyli wszystkie rzeczy, które są robione bezpośrednio w pensjonacie Moje Tatry, objęte są promocją i macie to do końca grudnia. Ja wielokrotnie zamawiałem produkty z tego sklepu i naprawdę szczerze mogę Wam polecić. To jest dobra, domowa robota, bezpieczna dla osób z celiakią.
Nie, spoko, no.
Wspierajmy bezglutenowe miejsca, żeby było ich jak najwięcej, bo dzięki temu mamy po prostu łatwiej. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie. Jak zostawić jakąś łapkę w górę, komentarz, będzie mi naprawdę mega miło. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dziękuję za obejrzenie. Yo!
Gdzieś.